Dzień dobry Państwu, nazywam się Łona. Chciałem Państwa zaprosić na spektakl, który odbędzie się w Teatrze Kana w najbliższą niedzielę o godzinie 19. Spektakl jest uwieńczeniem swego rodzaju warsztatów, które toczą się w Teatrze Kana już od wielu, wielu lat, a teraz toczą się konkretnie od tygodnia i są jednym z etapów prowadzących do wielkiego spektaklu, który odbędzie się w lipcu w ramach Festiwalu Artystów Ulicy. Spektakl jest przygotowywany przez reżyserem, jest Krzysztof Kiziewicz, znany w kręgach przestępczych jako Kizio. A przy pomocy szlachetnych b-boy z grupy WHSB. Jest to spektakl wymyślony w dużej mierze przez tę społeczność, która jest w Babigoszczy. To oni są autorami tego. Ci wszyscy ludzie, którzy przyjechali tam z zewnątrz, pełnią właściwie rolę taką pomocniczą, a tak naprawdę spektakl jest cała fabuła, formuła tego spektaklu, scenariusz oraz jakieś najdrobniejsze elementy scenograficzne są w dużej mierze pomysłami tych młodych ludzi i choćby z tego powodu warto wpaść do Teatru Kana w niedzielę o godzinie 19 i zobaczyć to wszystko. Zapraszam gorąco.